Witam w pierwszym odcinku. Dzisiaj będziemy grać Wiedźmina, dzisiaj będzie grał tato, a, a ja będę mu mówił co i jak. Widzimy się po krótkim cięciu.
W cenie dwóch.
Po co w ogóle chcesz to zrobić?
Chcę mu spojrzeć w oczy.
I co wtedy?
Nie wiem, zależy, co w nim zobaczę.
Tylko u mnie kaftany wedle najnowszej mody. Wyglądają jak mordercy. Moda przyszła z
A,
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą. Bufety z nimi dezerty.
Może niech teraz to! Nazywać mnie z łowców czarów, na łowców nie.
Czego tu?
My do pana Bileja.
Pan Skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy... Nie.
A, myślałem, że załatwimy to spokojnie.
Zdrow...
Coś ty powiedziała?
Spierdal...
O ty... Tylko strzel!
Geralt! Zilber!
Powiedziałaś Geralt? Mówiłaś Geralt? Jaki Geralt?
Z...
No, przepraszamy za...
Masz jakiś problem?
To było dziwne.
Co najmniej.
Ciekawe, co kombinują.
Zaraz się przekonamy.
Proszę, proszę, kogo ja widzę? Wreszcie znalazłeś swoją małą protegowaną? Trochę ci kurwa zeszło.
Za dość! Dokończę to...
Hola, stój! To ja...
Dudu?
Zaczekaj, Ciri. Ona...
To...
O.
Na Bogu! Ale mi strachu na...
Następnym razem nie wkurzaj Wiedźminów.
Skór?
Kiedy mu... Będę podje...
Nikt nie płakał po skurwielu juniorze. W całym swoim nędznym życiu junior nie pomógł nikomu. Zabawne, że...
Ja siebie... Azin...
A dla mnie, że nie podej...
Wybrałeś sobie ciekawą...
Ty... Ba...
I nikt...
Mam znak... Przypad...
Ktoś może cię...
I mógł...
Na nas już czas.
Rację, ty też.
Bywaj, Dudu.
Po co idziemy do jej siotra?
Spotkać się z dziewczyną, która kiedyś mi pomogła.
Dokąd?
Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze. To ona skontaktowała mnie z Jaskrem. Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
No to po tobie. Mości Wiedźminie, pomóżcie białogłowie w potrzebie. Wiesz, byłam kiedyś w mieście bardzo podobnym do Novigradu. Tylko ludzie byli.
Daliśmy ci szansę. Trzeba było z niej skorzystać.
Pluj!
Może... Nie. Teraz już moja.
Ty też jest.
Posłuchaj.
O, dzięki, tym razem byli na... Mówią, dobrze cię i ciebie, Ciri.
Geralt z Rivii.
Bardzo mi.
Naprawdę?
B, no to... Chciałam ci podziękować. Nie każdy miał... To dla ciebie. Taki drobiazg. Dzięki, ja... Aj, bywajcie od...
B.
A twoja koleżanka, Bea.
Co z nią?
Nic, wydawała się miła. Co takiego interesującego jest na zamurzu?
Obóz wędrownych cyrkowców, nie ludzi. Kiedy tu przyjechałam, chciałam się skontaktować z Triss. Wiesz, było łatwo.
Nie trzeba cię.
Wydałam prawie wszystko, co dał mi baron. Do spotkania nie doszło, bo na miejscu zjawiła się Straż Świątynna. Od tej pory byłam poszukiwana.
Triss nie próbowała się potem z tobą skontaktować?
Ona o niczym nie wiedziała. Myślała, że spotka się z kolejną alchemiczką, która chce uciec z Novigradu. Nie chciałam jej narażać. Byłam ścigana i bez grosza. Wtedy spotkałam Walda. On i jego ludzie mi pomogli. Potem poznali mnie z Beą, a dzięki niej trafiłam do Westfall. Resztę historii znasz. Geralt?
Gdzie jest ten twój znajomy?
Si.
Ega, pozwól.
A.
I pewnie większy.
No.
Wyjeżdżamy. Rozumiem.
Problem w tym, że...
Jakoś się...
Tak. Żeby wal...
Co go ugryzło?
Ej, mówcie.
To dla was. Tyle, ile mi wtedy pożyczyłeś, plus mała nawiązka. A ty wiesz, że nie przyjmę odmowy. Jasne.
No to proponuję wyścig.
Nie, dzięki.
Najprawdopodobniej. Je.
Dzięki.
Cieszę się, że...
Ja te lubią cię tutaj.
Ja też i piła.
Dobra.
No. Oj. Obawiam się.
Co masz na...
Obie...
Żartowałam. Czasem chciałabym być taka jak...
Pijana i rozchichotana, cóż można.
Chciałabym.
To w końcu.
Wszystko dzięki niej.
Dlatego czas nie wymieniła.
Cała alchemistów. Jemu zależy na tym.
Skoro.
Być może.
Obyś.
Zobacz.
Niezwykle przydatny.
No, nareszcie was...
Ognisko.
Wygląda...
Dlatego musimy... Z...
Aha, wyczuwam chłop.
Wiedziałem, że ci... Chcę... Idziecie...
Jasne.
To nie jest nasza sprawa.
Nie.
Co tu się dzieje? Czy wyście poszaleli? Mieliśmy się bawić, a nie okładać pięściami!
Bo?
Ciri, przykro mi to mówić, ale chyba pora, żebyście sobie poszli.
Wiem, Charlie.
Przepraszam.
Gra jeszcze nie wierzę.
To koniec tego odcinka, to pa!